Cześć, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Dzisiaj Hobby 540 Excellent Easy z 2007 roku. Przyczepa zarejestrowana już w Polsce, mimo że nie ma założonej tablicy, to zapewniam Was, że już ma polską tablicę, jest zarejestrowana. Najpierw oczywiście pokazuję Wam ją z zewnątrz. Okna, blacha, poszycie, wszystko w nienagannym stanie, w oryginale. Antena telewizyjna. Podobnie z tej strony, sam przód, wszystkie plastiki całe, nie są popękane, okna. Ona nie jest specjalnie umyta z zewnątrz, więc jeśli znajdziecie jakieś zabrudzenia, czy z zewnątrz, czy w środku, to się nie gniewajcie, bo ona tyle co przyjechała do nas. Przyjechała z prywatnych rąk z Danii. Na pewno znajdziemy tutaj jeszcze jakieś skarby. Co ważne, to jest Hobby 540, nie 560. To znaczy, że jest znacznie węższa, a tylko odrobinę krótsza. Krótsza jest o 20 cm, a o 15 węższa, co nie zostaje bez znaczenia przy takim użytkowaniu jej codziennym, no bo zdecydowanie łatwiej się z nią jeździ, łatwiej z nią manewruje, za sprawą tego, że no, jest dużo szersza. Jak już jesteśmy w środku, to oczywiście pokażę Wam najpierw salonik. Sami ocencie tapicerki. Nie będę się tu dużo rozwodził, bo nie ma nad czym. Naprawdę są w bardzo dobrej kondycji. Wszystko jest czyste, nie ma plam, uszkodzeń żadnych. Podobnie blat stolika, jego narożniki. Wszystko jest naprawdę w dobrej kondycji. Tu mam jakąś podłogę jeszcze od przedsionka, dodatkowy dywanik. Celowo zwinięty, dlatego że jak widzieliście, jest na zewnątrz dużo, przepraszam, dużo śniegu, nie chcielibyśmy tutaj tego wszystkiego zabrudzić. Dużo lampek typowych dla hobby z tego okresu. Tu są jeszcze dodatkowe LEDy. To wszystko dość fajnie się prezentuje. Tyle jeśli chodzi o salonik. Drzwi są dzielone, mają w okienku taką żaluzję. Jest jeszcze moskitiera do góry. A tu już sama kuchnia. Tu pewnie znajdziemy trochę skarbów. Nad kuchnią, przy kuchni w zasadzie jest też duże okno dachowe. Szafka przeszklona z półeczką. O, tutaj mamy już jakiś inwentarz poprzednich właścicieli. Tak jak wspomniałem, przyczepa jest z prywatnych rąk, więc to wszystko tutaj jest. Piecyk jest może trochę zabrudzony, ale jeśli chodzi o jego kondycję, no to jest bardzo dobra.
Zlewozmywak. Tu mamy lodóweczkę. Jest czysta, nie ma żadnych zapachów. Tu są jeszcze jakieś dodatkowe kieszenie do półki, różne skarby. O proszę, deski, masa rzeczy. Oczywiście jest gratis. <laughs> Garnki. Tu ponownie jakieś tam kieszonki z lodówki. Różne pudełka. Tu mamy jeszcze taką fajną szafkę. Proszę bardzo. Naprzeciw kuchni duża łazienka, zaraz do niej wejdziemy. Tu mamy dużą szafę. Zwykle w tym miejscu był piecyk do ogrzewania. A teraz jest tutaj taki piec, jak słyszycie, on działa. To jest Alde. Centralne ogrzewanie, które działa i na prąd, i na gaz. O, fajny zbiornik, już jest płyn ciepły. Tutaj jest, ktoś zamontował sobie takie LEDy, żeby to wszystko dokładnie widzieć. Widzicie, działa w tej chwili na prąd. Podgrzewa i wodę, i ogrzewanie. Są tutaj też zasłonki do przedsionka. Wszystko ładnie poskładane, czyste. Oczywiście ściany, sufit, podłoga akurat jest twarda. Jak słyszycie, tutaj tąpie, nic się złego nie dzieje. Przyczepa nie ma żadnych plam na ścianach, żadnych zacieków. Te wszystkie łączenia ściany z sufitem czy z podłogą, samo okna czy pod oknami. Tu już się fajnie, cieplutko robi od tego kaloryfera. Także tu jeszcze chwilka i będzie naprawdę przyjemnie. Co ważne, tą przyczepę można z powodzeniem używać zimą, bo to ciepło jest tutaj bardzo równomiernie rozprowadzane. Tu macie w łazience właśnie pokazany odkryty kaloryfer. Wszystko fajnie działa. O, ciepła już jest rurka tutaj, także moment będzie gorąco. Sam brodzik, no trochę tu naczynniaczny moimi buciorami, ale jest nigdzie spękany. To wszystko fajnie wygląda. Bateria jest nowa. Widzę, bo tutaj w łazience zwykle jest trochę inna, ale ta już jest fajniejsza. No i tu mamy sypialnię. Dwa osobne łóżka. Też jest okno dachowe. Tu znowu jakieś skarby. Nie byłbym sobą, nie zajrzał do środka.
Puste. Jest i telewizor. Może pokażę wszystko w ten sposób. O. Cały front. Wszędzie jest sucho. Jak widzicie, tutaj nic złego się nie dzieje. Wszystko jest oryginalne. Także przyczepa naprawdę jest bardzo zadbana. Zresztą nie bez powodu dajemy też na nią gwarancję na rok czasu. Całe stelaże, bo to jest przedsionek z dostawką, więc jest tutaj sporo tego. Tu są jeszcze pokrowce na łóżko. Znów tam widać kaloryfer. Zostawimy je tu z powrotem. A tak wygląda druga strona. I tu już jest namiot właściwy i jego jakieś tam elementy. Ja wyciągnę kawałek ściany, żeby wam pokazać, w jakiej to jest kondycji wszystko. Jak widać, bardzo, bardzo dobrej. Przedsionek nie jest wyblaknięty. Ma fajne kolory. I z powodzeniem posłuży jeszcze długi, długi czas, bo na pewno nie jest stary. Na pewno jest dużo młodszy od przyczepy. Jest to Izabela. Okej, nie wiem, to chyba już wszystko, to co chciałem wam pokazać. W razie jakichś pytań, wątpliwości dzwońcie do Łukasza pod numer 608 400 830. Chętnie wam udzielę odpowiedzi na jakieś pytania. Zapraszamy Was również do nas do firmy. Może wypić ciepłą, fajną, smaczną, gorącą kawę i przy okazji pooglądać nasze przyczepy. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za poświęcony czas. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Cześć.